Witajcie wszyscy, jestem Alarez, a to jest Neeko Challenge. Zostałem nominowany przez Nezuko, lecz wpierw pokrótce opowiem, na czym to wyzwanie polega. W Lidze Legend znajduje się tytułowa postać imieniem Neeko, której cechą specjalną jest przyjmowanie wyglądu innych postaci. Więc i samo wyzwanie nakazuje mi pobawić się w podkładanie głosu pod postacie z gry, które uważam, że się nade mnie nadają, czy ja na nie raczej powinienem powiedzieć. Dobra, po takim wstępie lepiej weźmy się do pracy, towarzysze. <laughs>
Kiedyś zjadłem muzyka. Rozstroił mi żołądek. Niebezpieczne stworzenia eksterminuję zawodowo. Pożeranie jordli to hobby. Żeby dobrze poznać czyjeś wnętrze, trzeba go wypatroszyć!
Biedny Kayn. Wszystkie jego plany spełzły na niczym. Masz do wyboru umrzeć spokojnie lub umrzeć krzycząc. No dobra, nie masz wyboru. Biedny Kayn. Najwyraźniej miałem na niego zły wpływ.
Podejdź troszeczkę bliżej. Raz mnie widzisz, a raz nie. Kolejna sztuczka. Tym razem sprawię, że to ty znikniesz. <laughs>
Moje żądło powoduje paskudną śmierć. Jestem ze starożytności. Dla mnie jesteś niczym insekt. O, nadepnąłem chyba na kuzyna. Zaraz mnie krew zaleje. Chcesz zostać honorowym krwiodawcą? Szklanka jest w połowie pusta.
Wiedz, że w odwrotnej sytuacji nie okazałbym ci litości. Co jest czarne, niebieskie i zada ci ból? Nawet śmierć drży, kiedy mnie widzi.
No dobrze, dobrze, dobrze. Skoro mamy już to wszystko z głowy, to mam nadzieję, że spodobało wam się moje wykonanie tych oto roli. Ale jako że trzeba jakoś jeszcze kontynuować ten challenge, to mam zamiar nominować te oto cztery osoby. <clears throat> Osoba, której potwory na co dzień straszne nie są. Doktor Pio! Raczkująca dziewczyna, szczekająca na wszystko, co się rusza wokół. Półomyczek Fandub. Właścicielka piekielnie dobrej grupy Helodub Studio. Julia. I na sam koniec ręcznik z South... Czekaj. Co? Jaki koc? Myślałem, że ręcznik. Eee, kocyk. Pan Kocyk.